Dzień dobry, cześć i czołem, witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku lwa. Z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot. Położymy kartę na lipiec 2022 roku dla Was. Czytanie ogólne. Zapraszam na czytania prywatne, jak zawsze wiecie. Zapraszam do siebie na maila. Tam najlepiej jest ze mną się skontaktować. Będziemy używać kart Rider-Waite-Smith Tarot. Jest to wydanie jubileuszowe. I będziemy na koniec jeszcze wyciągać kartę z anielskich przesłań. Dobrze. Więc co? Zobaczymy, jak wygląda lipiec. Lipiec dla osób spod znaku lwa. Lipiec dla wszystkich osób spod znaku lwa. Co w najbliższym miesiącu dla Was? Drogie lwy. Lwy słoneczne, ascendentalne, księżycowe, wszystkie osoby, które mają w lwie jakieś ważne planety, dużo planet. Najbliższy miesiąc dla lwa. Alright, ten miesiąc dla Was. Cztery miecze. Raczej powiedziałabym, że będzie spokojnie. Niektórzy możliwe, że będą wręcz musieli zająć się tematami zdrowia i ciała, tak żeby dojść do siebie po czymś. Cztery miecze sugerują, że raczej będzie spokojnie, raczej to będzie okres już takiego uspokojenia, może domkną się jakieś sprawy i dzięki temu będziecie w stanie już ukoić, uspokoić swoje myśli. Wy jesteście pokazani w karcie cesarzowej. Więc tak, kobiety w ciąży, możliwe niektóre kobiety w ciąży będą musiały bardzo zwrócić uwagę na to, by więcej odpoczywać. Tu można by było pokusić się wręcz o taką interpretację, że na okres ciąży dobrze by było, nie wiem, leżeć, nie przeciążać się. To też jest uspokojenie i taki oddech w sprawach zawodowych, biznesowych i finansowych. Już macie tutaj porządek, już jest spokojnie, już można się przestać czymś martwić. Również nie martwicie się o dzieci swoje, jeżeli dzieci macie. Więc leczenie wszelkich dolegliwości związanych też z płcią, przynależnych raczej kobietom, To też jest dobry czas, żeby się tym zająć. W waszej głowie 9 denarów. Chcecie zdrowia. Widzę, że chcecie zdrowia, chcecie dobrego samopoczucia, chcecie też być wystarczalni finansowo, to jest głównym celem. No może być tak, że jakaś kobieta dochodzi do siebie po utraconym bądź zerwanym małżeństwie i dąży do niezależności. Chce się uleczyć z nieszczęśliwego małżeństwa. Ale gdyby tak nie było, bo to jest trochę nadinterpretacja patrząc na te karty, to powiedziałabym, że po prostu chcecie kumulować zasoby, chcecie być zdrowe i zdrowi i samowystarczalni i mieć dobrą kondycję oraz wszelkie sprawy swoje zawodowe i finansowe poukładać. Uwolnić się od zobowiązań, od kredytów, od rat. Będziecie czuli, że jakiś trudniejszy okres finansowy za wami, albo okres, w którym nie mogliście się rozwijać, bo na przykład byliście dla kogoś innego, bo okoliczności nie pozwalały temu i nie mogliście na przykład rozwijać się finansowo bądź zawodowo, inwestować. Nie mieliście tyle czasu, by poświęcić dla siebie ten czas. Z czego to się bierze? Skąd to się bierze? Mi się wydaje, czy powinno się mówić mnie się wydaje? Nie wiem. Podobno jest jakaś różnica, ale ja nie wiem. Ja jestem z Podlasia. Nas uczyli mówić w szkole, że dla mnie się podoba. <laughs> Także ja nie wiem. <laughs> No dla mnie się wydaje, proszę Państwa, <laughs> że Wy zobaczyliście jakieś pozytywne efekty swoich działań. Może jakaś praktyka rozpoczęta, albo widzicie, że jakieś działania, znaczy praktyka na przykład prozdrowotna rozpoczęta sprawia, że wy czujecie się lepiej i widzicie, że to ma sens. Może być tak, że robicie coś w pracy, przy pieniądzach i widzicie, że to się zwraca, że na tym można zarobić, że jest dobry czas ku temu. Więc wygląda to tak, jakbyście po prostu widzieli w czymś, jedni będą widzieli pieniądz, inni będą widzieli po prostu jakieś zadowolenie, szczęście. Także no, jest to taki wniosek. Wniosek wysnuty na bazie doświadczenia. Ale jest to zdecydowanie przejście jakiegoś trudniejszego czasu i teraz jakbyście sobie chcieli to odbić. Pobawić się, odpocząć właśnie, kupić coś fajnego, spędzić miło czas. Co odchodzi do przeszłości? No, dziesiątka buław, odpowiedzialność i taka potrzeba pilnowania ciągle czegoś.
Dużego takiego trzymania czegoś. Mogło to być też trzymanie energetyczne czegoś, kogoś. Wspieranie, podtrzymywanie. Ja tutaj czuję pewną rezygnację z siebie albo części tego, co było dla Was ważne po prostu. Rezygnuję, bo muszę zająć się czymś innym. Dzieckiem, na przykład ktoś wraca do pracy. Czyimś zdrowiem. Trzeba było komuś pomóc, na przykład finansowo i nie można było dla siebie tych pieniędzy przeznaczyć. Ten czas już się kończy. Największe wyzwanie jest tutaj albo młoda, nieodpowiedzialna osoba, albo jest tutaj niezdecydowanie. Nie wiem, czego chcę. Może być tak, że impulsywnie będziecie mogli, albo powiem tak, inaczej, z przyzwyczajenia, już z takiego wdrukowanego nawyku, będziecie mogli wracać do tej przeszłości, do tych obciążeń, do tych zmartwień, do pilnowania się w czymś. Tak jakby przychodzi czas niezależności, lekkości, a wy jakbyście się ciągle oglądali przez ramię. Jakby jeszcze to do was nie dotarło, że to już jest za wami, że to się skończyło. Niefrasobliwość, zmienność, przesadna zmienność, robienie czegoś po łebkach, to też jest wyzwanie. Może być jakaś młoda osoba z trygonu ognistego, baran, lew i strzelec, to też może być nieodpowiedzialność takich osób. Odpowiedź na to, uważaj, z kim się zadajesz, kto z kim przystaje, takim się staje. I też wydaje się, że chyba jest to dobry czas, żeby zabawić się właśnie, zabawić się, dać sobie trochę więcej luzu, już tak czegoś, no nie wiem, czy jest taka możliwość, żebyście jakoś wybitnie rozsmakowali się w takim, nie wiem, cierpiętnictwie? Trochę tak to wygląda, jakby to zostawiło gdzieś w was ślad. Nie wiem, co to było. Nie wydaje się, żeby to było coś takiego poważnego, wiecie, jak doświadczenie jakiejś traumy. Bo tak jest, że ta trauma trwa w nas. Trauma to nie jest to, co się nam przydarzyło, nie jest to wydarzenie, tylko to, co się rozgrywa, ten konflikt wewnętrzny, to jest trauma prawdziwa, no nie? To jest ten uraz psychiczny, no trauma chyba z angielskiego, prawda? Czy łaciny, nie jestem pewna. W każdym razie nie jest to chyba tak poważne. Raczej bym powiedziała, że chodzi tutaj o to, że Może z powodu właśnie, wiecie, tych ostatnich 2 lat, obostrzeń, zamknięcia w domach i tak dalej, że z tego powodu weszliście w jakiś taki tryb ciężkości, przejmowania się czymś. Coś może się wydarzyło, może problem już dawno jest rozwiązany tak naprawdę i teraz widzicie po prostu efekty tego, że się odkuliście z czegoś. Może dziecko wam chorowało, ono już rok temu wyzdrowiało, a wy jeszcze jakbyście się nie otrząsnęli z tego. No to jest moment, żeby otrząsnąć się, żeby się przebudzić w tym lipcu, żeby zobaczyć, nie no zobacz, już nie musisz się martwić, już poukładane, już jest dobrze. Co nowego do życia przychodzi? Plany, plany i nowe możliwości. Teraz możecie zastanowić się, gdzie, dokąd, jaki kolejny krok. Możliwe, że do tej pory nie mogliście planować. Już możecie. Ten temat już się zamknął. Wasza największa siła? Królowa denarów. Piękne karty na pieniądze, na pracę, na dom, na zdrowie, na ciało, na ziemską energię, materialną energię. Kreujcie, kochani, kupujcie, sprzedajcie coś, stwórzcie coś, zróbcie remont, zmieńcie wygląd, zapiszcie się na ćwiczenia, jedzcie zdrowo, gotujcie, zajmijcie się swoim domem, nie wiem, cokolwiek, ale to jest świetny moment, żeby to robić. Rozwijajcie biznesy, firmy, inwestujcie, reklamujcie się, dołóżcie do pieca. No dołóżcie do pieca jak najbardziej, bo to jest, co robić z tym, to jest gwiazda, czyli na maksa. Świeć, błyszcz. To jest karta wodnika, waszej opozycji, tego elementu, którego wam brakuje czasami. Bo tak, są znaki na osiach, prawda? Dlaczego brakuje? Chcę wytłumaczyć. Mamy znaki na osiach. Jest lew i wodnik naprzeciwko jako opozycja. I te znaki wzajemnie się uzupełniają. One są w takim dialogu. Cechy wodnikowe i cechy lwie, one, nie chcę powiedzieć, że są jakby na dwóch końcach skali, bo to nie o to chodzi. To są inne wymiary, mam wrażenie, podobnych energii. Tylko lew mówi bardziej o mnie, ja, ego, ja jeden pojedynczy, ja jeden na scenie, solista, a wodnik bardziej mówi my, zespół, branża. Więc możliwe, że wy tutaj możecie zabłysnąć i się dobrze poczuć w jakiejś grupie. Już nie będziecie czuli się jako taki outsider. Już na nowo możecie poczuć się jako część, nie wiem, jakiejś grupy, społeczności, społeczeństwa w ogóle. Szczególnie jeżeli byliście wykluczeni. Tutaj widać pewną rehabilitację, o tym też mówi czwórka mieczy, że tutaj dochodzi do jakiejś rehabilitacji. To może być rehabilitacja, wiecie, powrotu do społeczeństwa, chociażby po okresie izolacji więziennej. Nie wiem, czy ktoś taki mnie słucha, ale w tych kartach można by było powiedzieć, że tak. Że już pora jest na przykład zostawić tamtą historię i niektórzy pewnie po tych 2 latach tak się właśnie czują, bo niektórzy mogli przesiedzieć dosłownie te 2 lata w domu.
Więc wiecie, no śmieszne, nieśmieszne, jakaś jednak metafora naszego życia to jest. I to jest już taki czas, żeby, wiecie, korzystać z tego życia, żeby przypomnieć sobie, jak to było, żeby odetchnąć, żeby... Ja liczę na to, znaczy mam nadzieję, że zaznamy znowu takiego dwudziestolecia międzywojennego, wiecie? Mam nadzieję, że to niedługo nastąpi. Mam nadzieję, że nie będzie to dwudziestolecie międzywojenne, tylko że po prostu doświadczymy tego odbicia po tych trudnych wydarzeniach. I mam nadzieję, że część z tych wydarzeń się jak najszybciej skończy, chociaż wygląda na to, że będzie trwało to długo. I oczywiście mam nadzieję, że to nie będzie znowu, wiecie, okres pomiędzy strasznymi wydarzeniami. Tylko kiedy czytam na temat dwudziestolecia międzywojennego, to był taki czas, kiedy ludzie odżyli. Podobnie było w latach 50., 60., z tego co czytałam. Nie we wszystkich rejonach na pewno Polski, ale słyszałam takie relacje, że ludzie po II wojnie światowej też chcieli się zabawić, chcieli oddechu, chcieli, jakby poczuli, że zobaczyli, że nie stracili życia, no nie? To tak jak ktoś po chorobie bardzo ciężkiej, czy po wypadku przeżył i jakby teraz może zobaczyć, docenić to, co ma. I mam wrażenie, że wiele osób będzie tego doświadczało. U Was mamy przepiękną energię, tylko konieczne jest to, żeby jakby przetrzeć oczy i zobaczyć, że trud tych doświadczeń to już teraz bardziej wspomnienia. To już nie jest tak aktualne, już się rzeczywistość zmieniła mocno. Pewne tornado przeszło przez Twoje życie, ale już jest moment, żeby zobaczyć na przyszłość, na perspektywę. Piękna energia właśnie do finansów, do zdrowia, do obfitego życia, do takiego rozsmakowania się w życiu. Ale nie chodzi mi, wiecie, o takie obżarstwo, <laughs> zachłanność. Nie, tylko właśnie raczej dobrostan, rozsmakowanie się, świadomość, że mi nie zabraknie, więc nie muszę się napychać. Mogę po prostu sobie tak poskubać, popróbować, podelektować się. Duże okazje, wydarzenia zawodowe macie. Jeśli chodzi o miłość, Widać pewne romanse. Widać, że możecie być, powiedziałabym to bardziej do osób, które się rozstały, są teraz samotne, przeszły jakieś trudne doświadczenia i są, że tak powiem, łakomym kąskiem. Bo jesteście bogaci, bo jesteście ładni, bo jesteście bardzo elokwentni, wykształceni, bo jesteście, nie wiem, sympatyczni. Cokolwiek. Jakby taki na pierwszy rzut oka jesteście łakomym kąskiem. Ostrożnie, bo jest tutaj niebezpieczeństwo, że przyście się do Was ktoś tylko po to, żeby się właśnie nachapać, swoje ego nasycić tym, że będzie obok Was. Jeśli wyszliście z takich związków i teraz czujecie się tak stabilnie w swoim życiu, to przestrzegam. W związkach bardzo fajnie, pięknie. Kobiety mogą bardzo się poczuć zmysłowe, kochane. Możecie czuć, że będziecie się podobać swoim partnerom, że jesteście ważni dla nich. Też kobiety w ciąży tutaj widać, że mogą być bardzo zaopiekowane przez swoich partnerów, a jeżeli nie przez partnerów, bo tutaj partner zwiewa, albo jest to jakaś wpadka, albo jest tutaj ktoś niestabilny, niedojrzały, to widać ogromne wsparcie ze strony kobiet. I korzystajcie z niego i otwórzcie się na to, bo blokada jest tylko w waszej głowie i to widać bardzo dosłownie w tym rozkładzie, że możecie nawet, powiem wam, iść programem jakimś rodowym, odziedziczonym, mieć taką pamięć w swojej głowie, że kiedy zostaję sama z dzieckiem, to sobie nie poradzę. I to jest ta pamięć. Tego w waszym życiu nie ma tak naprawdę. Bo widać, że są przyjaciółki, przyjaciele. Jeżeli ktoś okazał się niestabilny i zwiał, to są przyjaciele. Może być matka, albo jakaś ważna kobieta, to może być teściowa, matka tego psztyfikanta. Nie wiem, tak jakby żeńska energia jest przy was. Ona jest bardzo wspierająca, nie jesteście sami. To już nie te czasy, co kiedyś. Nie te czasy, co kiedyś w waszym życiu, nie jest to wasza przeszłość. To nie jest też przeszłość waszej babki, prababki i tak dalej. Co jest nieuniknione, z czym najprawdopodobniej będziecie się mierzyć. Ja czuję tutaj, że to wy będziecie się mierzyć z postrzeganiem braku. Nie ma tutaj innych kart, które by mówiły o tym, że nie macie pieniędzy albo czegoś wam brakuje. To jest tylko wasze postrzeganie tej sytuacji. Znaczy nie tylko, no bo coś takiego na pewno jest, ale chodzi o to, że z tej sytuacji łatwo można wyjść, łatwo można się uniezależnić. Znajdziecie pomoc, znajdziecie wsparcie. To nie jest tak, że to jest sytuacja bez wyjścia. A moglibyście się rozgościć w tej sytuacji piątki denarów i żyć takim biedowaniem, takim ciągłym narzekaniem, ciągłym marudzeniem, ciągłym takim nie mam, Jezu, nie mogę, nie mam czasu. Jakby zakodowane to było w waszej głowie, a nie jest tak. Zobaczymy, jak jest naprawdę.
Cztery buławy. Naprawdę jest tak, że w czterech buławach mamy enklawę. Mamy tutaj dzieło, które tworzymy z innymi ludźmi. Mamy porozumienia, przyjaciół, związki się tutaj zawierają. Tutaj mamy pewne alianse w czwórce buław. Mamy tymczasowe schronienie, to jest chwilowa stabilizacja, chwilowe, prowizoryczne nawet rozwiązania, ale to nie jest piątka denarów. Choćby to była pożyczka, choćby to było na chwilę, choćby to nie był kochający partner, mąż, tylko matka, teściowa, przyjaciółka, to i tak jest ktoś, kto da tobie ten dach nad głową, bezpieczeństwo, opiekę. Więc to jest twoja decyzja. Zostajesz w piątce denarów. O Boże, ja biedna, ja sama, ja nie mogę, ja nie mam pieniędzy, ja nie mam czasu, ciągle muszę się rozglądać, bać, Boże, zaraz coś się wydarzy. Czy wybierasz czwórkę buław? Okej, mam dostępne środki, system zabezpieczeń, wiele, wiele możliwości. Poradzę sobie, czy nie? Co wybieram? Co Was może zaskoczyć? Niespodzianki od losu, prezenty, Królowa Kielichów. Jest tutaj albo Wasza matka, albo Wasza bliska kobieta życiowa, która daje opiekę, daje wsparcie, daje schronienie. Znowu wsparcie od kobiet, bliskość, przyjaciółki, koleżanki, siostry. Królowa Kielichów to jest spokój. Odnajdziecie spokój emocjonalny. To jest miłość. Tak jakbyście czuli się zaopiekowani. Znaleźli to, czego Wam brakowało. Czuję się zaopiekowana, mam wsparcie, czuję się też kobieco. To jest ogromna taka kobieca, żeńska siła, ale właśnie nie siła, nie chodzi tu o siłę. Tutaj raczej chodzi o takie spokój. Tak to czuję, że to jest spokój. Też jakby wraca jakaś wasza indywidualna własna przestrzeń do tego, żeby się wyrażać. Swój kąt, własne mieszkanie, własny pokój. Jak wiecie, u Sylwii Plath. Tak jakbyście potrzebowały tego metaforycznie, własnego pokoju. I znajdujecie go. Znajdujecie to, wydaje mi się, że przez i dzięki kobietom. Niespodzianka może być związana z macierzyństwem, może być z macierzyństwem waszych córek, synowa może będzie w ciąży, może być też tutaj poczucie spokoju, uzdrowienie kogoś bliskiego, tak jakby. No i rada wskazóweczka. Piątka kielichów. Zostaw za sobą przeszłość, nie żyj przeszłością. To jest wspaniały czas, żeby uzdrowić w sobie wszystkie trudne wydarzenia z przeszłości.
Żeby też nie żyć w przekonaniu jakiegoś braku. W tle macie asa, głupca i rydwan, czyli zupełnie nowy początek. Macie iść do nowego początku. Paź denarów i mak. Z tych kart wynikałoby, że ktoś może dojść do wniosku, że okej, nie mogę mieć dzieci w sposób naturalny, nie mogę mieć dzieci metodą in vitro, więc wybieram te dzieci, które już są na świecie. Więc wybieram adopcję. Jeszcze zobaczę, co takiego macie pożegnać, zostawić za sobą. As kielichów. Nadzieję, wyobrażenia. Wróćcie do momentu, kiedy mieliście jakieś plany, nadzieję, wyobrażenia, ale też mamy tutaj płodność i dla niektórych kobiet młodość. Jakaś młodość. Może być tak, że przekwitasz, jakby nie chcesz połączyć swoich objawów, tego, co czujesz, tego, co przeżywasz. Nie chcesz połączyć tego właśnie z faktem przekwitania, no bo nie chcesz się starzyć. Wchodzisz teraz w inny etap życia kobiety. Wchodzisz w ten etap czarnej Madonny, najwyższego stopnia wtajemniczenia kobiecości. I to nie jest tak, że jesteś nieużyteczna w tym momencie. To popkultura i jakieś durne Hollywood wrzuciło taką narrację. To teraz tak się myśli. To nie jest żadna prawda. To jest kapitalistyczne podejście. Bo nie przydają się ludzie starzy. Ale jako kobieta jesteś coraz dojrzalsza, coraz pełniejsza tak naprawdę. I to, że nie miesiączkujesz, że to jest koniec tego okresu w twoim życiu, to nie znaczy, że to jest koniec twojego życia. Więc może być tak, że po prostu to jest moment na jakieś zamknięcie przeszłości i wejście w nowy, zupełnie inny etap. Etap, w którym będziesz mogła się bardzo rozwinąć zawodowo, karierowo, ale też w jakichś takich relacjach z innymi kobietami. Dobrze, się rozgadałam, bo i czytanie ciekawe. Okej. Dobrze. No to jakie przesłanie? Jakie przesłanie dla Was? Unakit. Odpowiedź na modlitwy. Cała Twoja wspaniała praca otworzyła drzwi boskim rozwiązaniom i wsparciu. Tak jak mówiłam, już jest koniec tych cierpień, tego martwienia się, już teraz jest dobrze. Więc proszę się na to otworzyć, zobaczyć to.
Nadchodzi uwolnienie, jakiego szukaliście. 123. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy do nowego życia, moi drodzy. Odpowiedź na modlitwy. Czekajcie, troszkę to przyciemnię. W ostatnim czasie wykonujesz wspaniałą pracę polegającą na wybaczaniu, uwalnianiu i skupianiu się na jedności oraz tym, co pozytywne. Jako że Bóg szanuje wybory Twojej wolnej woli, wybierając uzdrawiającą ścieżkę miłości, otworzyłaś drzwi, dzięki którym otrzymasz odpowiedź na swoje modlitwy. Bóg słyszy modlitwy i na nie odpowiada, nie dopuszczając się jakiejkolwiek dyskryminacji. Jeśli jednak zamknęliśmy nasze serce na łączność z Bogiem, możemy nie usłyszeć szeptów zawierających w sobie odpowiedzi. Skupianie się na tym, co negatywne, również wzbudza wątpliwości odnośnie do prawdopodobieństwa spełnienia się boskich planów, zmniejszając naszą wiarę. Niniejsza karta jest znakiem, że udało Ci się wejść na poziom świadomego związku z czystą, uzdrawiającą miłością Boga. Modlisz się w szczery sposób, wyrażając chęć otrzymania pomocy i przewodnictwa. Ta pozytywna zmiana jest odpowiedzią na Twoje indywidualne modlitwy o pokój i szczęście. Zewnętrzne okoliczności zostaną teraz odpowiednio zmienione, ponieważ dojdzie do ich przygotowania na otrzymanie najwyższego i najlepszego rezultatu. <sighs> Pozdrawiam Was. Wiecie, najciemniej jest przed świtem, pamiętajcie o tym. I Wy jesteście przed świtem, jesteście przed urodzinami. I to jest taki moment, kiedy jest schyłek nas. A od urodzin mamy właśnie ten brzask, ten poranek, tę jutrzenkę i rodzimy się. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na sesjach online, wideo, w rozmowach, w czytaniach. Buziaki, pa pa.